Cześć, witajcie u Zdrapkowego Małżeństwa. Dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem wrześniowych premier i w ten sposób mamy dla Was e, najnowszą zdrapkę, którą jest Kasa King. Mamy również wznowienie zdrapki Krzyżówka za trzy złote. Mamy rubinową siódemkę oraz wielką kasę.
Na całość wydaliśmy dziewiętnaście złotych.
E, no i zobaczymy, co tutaj na nas czeka. E, zaczniemy oczywiście od tej najtańszej. Resztę zabieramy.
I sobie Was troszkę przybliżymy. No dobra. No to sprawdźmy, co ta, ta Kasa King nam da.
No, mieliśmy całkiem dobrą premierę, więc
Mamy tutaj dwa złote, pięć, dwa złote, czyli jest możliwa dwójka. Tutaj mamy dyszkę, dyszkę, to co?
piątka.
Piątka?
Ech, no dobra.
Złotóweczka. Oczywiście jak się chce znaleźć te kontrolne, to ich nigdzie nie ma. Typowe.
No na dole są, widać już. Dobra, to teraz pora na krzyżówkę, ale do krzyżówki to troszkę się oddalimy. Tak chyba będzie ok. Um, nie przygotowywałam, dlatego że w sumie to jest to mała krzyżówka, a,
I jedyna krzyżówka.
a odcinek będzie w sumie dosyć krótki, no bo tych zdrapek jest w sumie tylko cztery, więc a patrzymy, co tutaj jest. Mamy literkę F, wcześniej było J, mm, ale tutaj no bez szału. Literka P, tutaj w dyplomie i to chyba znowu tyle. Dalej mamy literkę W, tutaj Wolin.
No to tak grubo lecimy.
O, szaleńczo. Dobra, literka T, Estrada,
Opatrunek.
opatrunek, literka K,
No K jest sporo.
Koner, opatrunek, flisak. O, sporo to trzy.
No w porównaniu te poprzednie to sporo.
A tu jeszcze było F, ok. A widzisz. Dobra, patrzymy, co jest dalej. Dalej mamy Z. Tutaj mamy Z. Um, no, tu jeszcze mamy.
Zambia.
I mamy G również. To w Igor. Um, no, także dużo. Um, dobra, mamy E. To E już jest trochę więcej. Sen.
Eksmisja, opatrunek, set i to tyle. Weźmy sobie może tutaj. Tak, mamy H, super. Hades. Dalej mamy L, Wolin, Flisak, dyplom, Y, również w dyplomie i w rysach jeszcze mamy. Dalej mamy U, opatrunku, czyste szaleństwo, I, Igor, Flisak, eksmisja, Zambia. No bez szału, nie widzę tutaj jakichś możliwości za dużo. B mamy w Zambii i w Albie. Dalej mamy M. No to to jest znowu tutaj. Mazowsze, Rama. Dwie ostatnie literki. To jest literka N. Opatrunek. Nie mamy żadnego słowa w ogóle, nie?
Teraz S wskoczy i będą dwa. Jednak A.
No tak, mamy słówko Alba. Um, hmm. Oczywiście A wypełnia nam puste pola, ale nam niewiele daje. Tutaj mamy drugie słówko Zambia. Było E, A, O nie było, R nie było, D nie było, O, S. No, także wychodzi na to, że mamy dwa słówka, czyli tutaj również jest pusto i niestety się to potwierdza.
No to teraz lecimy z rubinową siódemką. To sprawdźmy nasze wygrane.
Będą same siódemki, mówię ci.
Też na to liczę. Tak, osiem, osiemnaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, trzydzieści trzy, no widzę, na grubo lecimy.
Cała wygrana zdrapka. Ech, albo grubo, albo wcale.
szesnaście, cztery, jedenaście, pięć, A, jest siódemeczka, dobra.
Całe szczęście.
O, i to dwadzieścia.
O, no nieźle.
No ładnie, ładnie, czyli jedną strapeczką zafundowaliśmy sobie plusik.
O, no to jest na y, tak pionowo.
Dobra, nawet nie wiem, gdzie tu mogę szukać tych.
Mhm.
Tutaj gdzieś, mówisz, o, mamy O, czyli trzy O, O, O.
Tak, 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 tak. Bo my chyba mieliśmy dwie dyszki też, nie?
Fajnie, fajnie.
W naszej premierze albo tamtej jakiejś takiej.
Ojej. Nie pamiętam, ale dobra, mamy już dwa O.
Ale no.
No, jest super, jest fajnie, jest dobrze.
No to teraz może być już tylko lepiej, bo przechodzimy do wielkiej kasy, w której oczywiście możemy wygrać najwięcej, prawda? Więc na to liczymy. E, no dobra, no to patrzymy, jakie mamy wygrywające, a wygrywające to czterdzieści siedem, pięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery oraz dziewięć. Szukamy również czapki oraz e, worka, także jeden. No nie, dziękuję, nie, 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 nie skorzystam. czterdzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, super, wszystko obok, dwadzieścia osiem, siedemnaście, trzydzieści dziewięć, czternaście, trzy i szesnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, ale oni tymi obokami tutaj, trzydzieści cztery, mam czterdzieści trzy, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy, no nie no, a nic, czterdzieści dwa obok, o Jezu, jedenaście, czterdzieści pięć, trzynaście oraz siedem. Także tak. R, Y, E. Niedobrze, że tak naprawdę tylko jedna zdrapka nas tutaj uratowała i gdyby nie ona, to
Tak, ale na szczęście sporo, no bo dwadzieścia złotych,
no dwadzieścia złotych, a wydaliśmy yy, dziewiętnaście, więc minimalny, ale to zawsze plus.
dziewiętnaście. Tak, jedna na cztery wygrała, no ale za to już fajnie wygrała, więc no, tylko możemy się cieszyć.
No ale gdyby chociaż zwroty były jeszcze wreszcie, albo cokolwiek, nie? No lipa. Także podsumowanie wrześniowych premier jest takie, że jak Rubinowa nam poszła dobrze, to też dobrze nam tutaj w podsumowaniu poszła, a że reszta poszła nam, chociaż nie, Kasa King też poszła
Nie, Kasa King też nam dobrze poszła, nawet bardzo dobrze w porównaniu do tych innych premier, jak patrzyliśmy.
do wielkiej kasy.
Albo do krzyżówki. No tamte nam nie poszły wtedy i, i, i teraz też nam nie poszły, więc...
No, ale krzyżówki są, no bo to krzyżówki.
No krzyżówki od zawsze na zawsze, no co mam powiedzieć. No wybrałam niedobrą do odcinka, bo mieliśmy kilka dodatkowych i sobie po prostu tylko tą wzięłam na odcinek, a wreszcie były po sześć złotych, więc niedobrze, niedobrze. Tak to by mielibyśmy dwadzieścia sześć, a to już byłby większy plus.
<laughs> Kurde.
No trudno. No i jeszcze taka e, drobna dygresja, bo postanowiliśmy w międzyczasie kupić e, mojej teściowej, e, a mamie mojego męża e, prezent. No i stwierdziliśmy, że ona jest taka przeciwna zdrapkom, więc kupiliśmy jej zdrapkę.
Z drapką.
No i w tej zdrapce kupiliśmy jej pudełko czekoladek, e, co wiadomo jest po pięć złotych, gra dwadzieścia pięć złotych.
Więc tak teraz szybko przeliczyliśmy, że na zdrapki wtedy, w tej jednej kolekturze wydaliśmy pięćdziesiąt złotych, a zwróciło się prawie osiemdziesiąt.
Także no nieźle, nieźle. Więc to takie nasze dygresje.
Że mamy pecha i zobaczymy, czy nie będzie czasami nowy gracz na arenie zdrapkowej, bo już tam było pytanie, a jak się to wypłaca i gdzie to można wypłacić, czy można dalej grać, także zobaczymy.
No, także może jeszcze nas niedługo zastąpi.
Uczeń przerośnie mistrza. <laughs>
A, tak, oczywiście. W każdym razie takie jest nasze podsumowanie, także jesteśmy na plusie, więc jest to nie-, niewątpliwy sukces, bo rzadko nam się to zdarza.
Tak. I to chyba trzeci raz w ciągu naszej kariery. <laughs>
No cóż, e, ale, ale zawsze z plusa warto się cieszyć, także, e, także no.
Tak.
Dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Nasza premiera najprawdopodobniej będzie nieco spóźniona, bo jutro nie damy rady nagrać żadnego odcinka, także będzie u nas nieco spóźniona premiera bodajże Wielkiego Gracza chyba, to będzie po dwadzieścia złotych. No ale mam nadzieję, że ta premiera pójdzie nam lepiej niż, niż na co dzień premiery nam idą i będziemy mogli niedługo podsumować kolejne miesiące. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.